Ogórecznik lekarski jest rośliną jednoroczną z rodziny ogórecznikowatych. Pochodzi z krajów śródziemnomorskich. Roślina o wielu zastosowaniach. Gatunek bardzo łatwy w uprawie, często sam się rozsiewa i równie często dziczeje. Dobrze rośnie na słabych glebach, ale wiadomo, im żyźniejsza ziemia, tym lepiej. Odporny na choroby, szkodniki, suszę, toleruje przymrozki, najlepiej rośnie na pełnym słońcu, siew od marca do maja, najlepiej do gruntu, ale można też z rozsady, dobrze znosi przesadzanie. Ogórecznik jest rośliną ozdobną, sieje się go czasem na rabaty, ma ładne niebieskie kwiaty, rośliną miododajną, chętnie odwiedzają go pszczoły, tak jak widać na filmie. Stosuje się go w pożytkach pszczelich, w mieszankach na pożytek pszczeli. Rośliną jadalną, kwiaty i młode liście, które nie są owłosione, są jadalne. Smakiem i zapachem przypominają ogórki, stąd jego nazwa. Ogórecznikiem można też aromatyzować wódki, syropy, wina, ale również na przykład sałatki. Młode liście można też dodawać do na przykład ziemniaków, serów, maseł ziołowych, czy nawet zup jarzynowych, ryb lub omletów. Rośliną kosmetyczną, wytwarza się z niego tak zwany olej z ogórecznika, który między innymi regeneruje, oczyszcza skórę, łagodzi swędzenie. Rośliną lekarską oczywiście, ma wiele różnych właściwości. Odwar z ziela stosuje się między innymi przy zapaleniach nerek, pęcherza moczowego, złej przemianie materii, czy też w chorobach typu depresja, nerwica. Ogórecznik ma działanie moczopędne, między innymi przeciwzapalne, bakteriobójcze, osłonowe. Zewnętrznie służy też na przykład do leczenia uszkodzonego naskórka, świądu, czy też przy wypryskach. Napar można też używać do płukania jamy ustnej przy zapaleniach błony śluzowej. Dla zainteresowanych polecam sobie doczytać, bo jest tego trochę. Dzięki za uwagę, zachęcam do pozostawienia oceny pod tym filmem, zasubskrybowania kanału, aby dowiedzieć się więcej o różnych ciekawych, wartościowych roślinach. Do usłyszenia.